Trzy, dwa, jeden, start!
Bardzo nam się podoba, super.
Supcio!
Chorzowianie slalomem walczyli o puchar prezydenta.
Zgłoszonych było stu sześciu zawodników.
Według mnie było łatwiej niż w tamtym roku.
To jest tak naprawdę jedyna zmiana, która umożliwia wybudowanie w tym miejscu obiektów wielkopowierzchniowych.
Odbyła się trzydziesta sesja Rady Miasta.
Nie chciałam udawać Marleny Dietrich, ani jej podrabiać.
Maria Meyer zagra w Teatrze Rozrywki Marlenę Dietrich.
Ten produkt ma około osiemdziesięciu lat.
Masz wyjątkową pamiątkę? Przynieś ją do księgarni Słowo.
Pierwszym eksponatem jest drewniany wieszak.
Wystawa Chorzów z szuflady zapełnia się eksponatami. I relacja z meczu Clearexu Chorzów. Jest środa, szóstego lutego. Rozpoczynamy infoserwis Chorzowianin T V. W czwartek odbyła się trzydziesta sesja Rady Miasta. Radni podjęli kilka ważnych decyzji. Jedna z nich dotyczyła remontu ulicy Gałeczki w Chorzowie.
Ponieważ wniosek przed pozytywną ocenę pod względem formalnym, mamy dofinansowanie w wysokości pięćdziesiąt procent, dlatego też musieliśmy zwiększyć nasz wkład własny z miliona do dwóch milionów dziewięćset tysięcy złotych. I to akurat jest dobra informacja, w związku z tym, że będzie już cała ulica przebudowana, wyremontowana i, i, i na dodatek jeszcze w pięćdziesięciu procentach ze środków tak zwanych schetynówek.
Podczas sesji zmieniono również zapis dotyczący zagospodarowania terenu przy ulicy Katowickiej i Metalowców.
To jest tak naprawdę jedyna zmiana, która umożliwia wybudowanie w tym miejscu obiektów wielkopowierzchniowych, handlowych wielkopowierzchniowych typu galerie, obiekty wielofunkcyjne. Do tej pory był to teren przemysłowy, który uniemożliwiał tego typu inwestycje, a jak wiemy, chcielibyśmy, czy zamierzamy, poszukujemy inwestora, który by taką, taką rzecz u nas zrealizował.
Radni pytali również prezydenta o plany związane z rozwojem Śląskiego Centrum Targowego.
Złożyliśmy wniosek do wojewody najpierw o komunalizację tego, tego miejsca, czyli przekazaniu po prostu wprost miastu na dowolny cel. Tutaj zgody żeśmy nie uzyskali. Złożyliśmy drugi wniosek, który mówi o darowiźnie z kolei celowej na rzecz miasta i, i, i tutaj też jeszcze decyzja nie została podjęta. Czekamy niestety na to. Myślę, że po tej decyzji będziemy mogli już ruszyć pełną parą, jeśli chodzi o to miejsce, o pewne zmiany, inwestycje tam, które by mogły powstać.
Prezydent Andrzej Kotala zadecydował, że w tym roku nie będzie podwyżki opłat czynszowych mieszkań w zasobach komunalnych gminy. Zapytaliśmy prezydenta, skąd taka decyzja.
Oczywiście były tu brane pod uwagę e, kilka kwestii, tak? Ponieważ wiemy, że sytuacja na rynku pracy w tym roku się może zmienić. Otóż w związku z kryzysem może, mogą być mieszkańcy osoby, które tą pracę w tym roku stracą, więc ich status majątkowy również się pogorszy. Ale wiemy również, że w tym roku wchodzi ustawa śmieciowa, która wprowadza pewne regulacje i, i opłaty. Te opłaty też będą wyższe niż do tej pory, w związku z tym nie, nie chciałbym, aby już e, dwukrotnie jak gdyby mieszkańcy odczuli pewne e, konsekwencje finansowe.
Maria Meyer, jedna z najlepszych aktorek musicalowych w kraju, przygotowuje się do spektaklu o Marlenie Dietrich. Monodram będzie można obejrzeć dwudziestego szóstego lutego w Chorzowskim Teatrze Rozrywki.
Ja w ogóle nigdy nie chciałam robić Dietrich. Zagrałam co prawda kiedyś Marlenę Dietrich w Korezie. Natomiast sama nie, nie chciałam nigdy robić recitalu, ale dostałam zamówienie z Krakowa. Wymyśliłam sobie to sama, jako zwykle, sama sobie wymyśliłam, sama dobrałam sobie piosenki i jakąś tam drobną myśl przeprowadziłam, bo tak, po pierwsze nie chciałam udawać Marleny Dietrich, ani jej podrabiać, bo uważam, że no to sobie można po prostu włączyć Marlenę Dietrich na płycie lub obejrzeć ją w internecie i już. Więc piosenki są robione po mojemu, z, jakby z moimi własnymi przemyśleniami. Ale dodałam też y, trochę tekstów y, y, Marleny Dietrich, które mówią o niej jako o kobiecie y, świetnej gospodyni, y, świetnej przyjaciółce, y, pomagającej wszystkim, y, kobiecie, która y, niebywale dowcipnie opowiada o swoich przygodach y, y, filmowych. Y, no na przykład opowiada taką anegdotę, wszystkiego nie będę opowiadać, ale na przykład jest taka anegdota o tym, że w jednym z filmów y, dawniej nie było jeszcze takich udogodnień jak dzisiaj, że możemy mieć, zmieniać kolory skóry i nam to nie szkodzi. I ją do jakiegoś filmu wymalowano farbą do mebli i ona się na to zgodziła. Więc sobie wyobra- proszę wyobrazić, że wymalowano jej całe ciało złotą farbą do mebli. No więc takie oto anegdoty Marleny Dietrich, żeby pokazać ym, publiczności, kto wie, to wie, kto nie wie, to właśnie z przedstawienia by się dowiedział, że była to fantastyczna kobieta na co dzień.
Całą rozmowę z Marią Meyer będzie można zobaczyć na stronach portalu chorzowianin kropka p l. Stary wieszak, widokówki i wyjątkowa butelka to pierwsze eksponaty przeniesione na wystawę Chorzów Szuflady, którą organizuje Chorzowska Księgarnia Słowo.
Chorzów Szuflady ma być wystawą, która pokaże nie tylko naszą fascynację tym miastem, ale również to, że ludzie cały czas trzymają w swoich szufladach, albumach czy szafach, strefach, strychach wszelkiego rodzaju pamiątki związane z historią tego miasta, która tak naprawdę jest pełna niesamowitości.
Organizatorzy zapraszają do wspólnego stworzenia niepowtarzalnej wystawy przedstawiającej dawne dzieje Chorzowa.
A minęło raptem kilka dni, a już mamy pierwsze eksponaty. Pierwszym eksponatem jest drewniany wieszak ze składu konfekcji damskiej i męskiej, który mieścił się przy Wolności dwadzieścia. Niestety już ten sklep nie, nie istnieje, ale pamięć wciąż żywa, tak, o tym sklepie. Kolejnym eksponatem jest kronika miasta Królewskiej Huty.
Jest to wydanie przedwojenne z tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku.
O tym, że w domach chorzowian kryją się niezwykłe przedmioty, niech świadczy znalezisko jednego z mieszkańców naszego miasta.
Ja, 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 my to, ja my to zrywali, nie? Najpierw poleciał kurz, nie? Po, po chwili my zauważyli, zauważyli, yy, no z kolegą, że zauważył flaszka, nie? Taką nietypową.
Butelkę znaleziono w budynku, w którym mieszka pan Sławomir.
Bo wcześniej było Königshütte, a potem już Chorzów. Mamy nazwę firmy Giska i informację, że wyprodukowana została ta butelka, jak i również zawartość w parowej fabryce wódek i likierów w Królewskiej Hucie. Jeśli Królewska Huta, to znaczy, że ten produkt ma około osiemdziesiąt lat.
Księgarnia Słowo liczy na to, że mieszkańcy Chorzowa przyniosą na wystawę jeszcze jakieś perełki.
Notgeldy, czyli stare pieniądze w obiegu, które były w Chorzowie, starą porcelanę, butelki, popielnice, talerze, kubki okolicznościowe, na przykład statuty różnych chórów, organizacji kulturalnych. Wszystko, co jest związane z Królewską Hutą, z Chorzowem.
Te wszystkie eksponaty można przynosić do księgarni do końca maja. Po wystawie zostaną zwrócone właścicielom.
trzy, dwa, jeden, start!
Bardzo nam się podoba, super.
Supcio.
Zabawa fajna i wydaje mi się, że, że, że w przyszłym roku znowu będziemy, tak?
Pada deszcz, więc trochę było ciężej.
Powiem szczerze, że trudno, śnieg mokry, ale jakoś było. Dojechałam.
Cieszę się, że mimo tej pogody, deszczu, e, frekwencja dopisała. E, ludzie, zawodnicy przyjechali, chorzowianie są na stoku, także to jest najważniejsze.
Zgłoszonych było stu sześciu zawodników, więc to naprawdę względem roku poprzedniego, gdzie było trzydziestu dziewięciu, duży skok w górę.
Startuję poza konkurencją, także proszę się nie obawiać. Nawet gdybym wygrał, <laughs> pucharu nikogo, nikomu nie zabiorę.
Według mnie było łatwiej niż w tamtym roku, ale fajnie się jeździło i zdobyłem może, czytałem na liście, że mam trzecie miejsce.
A zwycięzcą w tej kategorii. Gratuluję pierwszego miejsca. To jest wasza nagroda.
Staramy się trenować i widać efekty od najmłodszego do najstarszego.
Gdzie, gdzie telewizor będzie umieszczony? Już jest jakieś miejsce?
Nie, jeszcze nie wiemy. Jeszcze nie wiemy.
Na razie będziemy się zastanawiać, jak go przewieźć do Chorzowa.
Clearex Chorzów pokonał Rekord Bielsko-Biała pięć do jednego w meczu Ekstraklasy futsalu, który w piątek odbył się w hali kompleksu sportowego Hajduki. Bohaterami spotkania byli najbardziej doświadczeni piłkarze w chorzowskim zespole, trzydziestoośmioletni bramkarz Tomasz Ulfik i o rok młodszy Mirosław Miozga.
No, myślę, że Rekord nie postawił wysoko poprzeczki. Tak jak widać było po grze, prowadziliśmy ciągle grę, strzelaliśmy pierwsi bramkę, do przerwy wygrywaliśmy trzy zero. Do dru- na drugą połowę wyszliśmy już też z wynikiem i dopięliśmy swojego do końca meczu. I szkoda tylko tej jednej bramki.
Dostałem szansę bronienia w meczu ligowym. Fajnie, że w jakimś stopniu tam pomogłem chłopakom, ale aczkolwiek ja bramek nie strzelam. To zasługa chłopaków, całego zespołu. Generalnie na pewno byliśmy zdeterminowani. Nasze ostatnie mecze nie wyglądały ciekawie. Porażka w Gdańsku to był apogeum już chyba tego wszystkiego. No i chcieliśmy się zrewanżować, iść jakoś do przodu, a wiadomo, no, walczymy o tą pierwszą czwórkę, żeby przed playoffami dobrze, lepiej wystartować. Trzeba wygrywać mecze, szczególnie u siebie. No cieszy to bardzo, że wygraliśmy pewnie pięć jeden i trzy punkty zapisujemy sobie na swoje konto.